Witajcie w naszym ostatnim odcinku jeszcze z zeszłego roku. Budzimy się z takim wschodem słońca, że masakra. W tym mieście mieszka George Clooney, a w tym mieście to nawet nie wiemy, czy mieszka ktoś znany. No i dla wyrównania emocji, kibel w Niemczech. Zapraszam. Cześć.
Cześć.
W takim miejscu właśnie śpimy. Taki ma widok rano. Nasze miejsce kempingowe. Ogląda Pani wschód słońca?
Ale pięknie tu jest.
Pięknie, nie?
No, a jeszcze te liście tak prześwitują.
Byłem właśnie w łazience na tym kempingu. Później Wam napiszę, jak on się nazywa. <laughs> Patrzcie, jaka tu płynie rzeczka i jaka jest w niej czysta woda. Ale butelka musi być. Święta po włosku. Nie było jesieni, no to jest. Trochę nam się to zwiedzanie Mediolanu w takim chłodzie i właściwie, znaczy jest cudowne miasto, ale chyba pojedziemy tam, jak będzie troszkę cieplej.
Na jakieś takie zwiedzanie większe. Godzinkę drogi od Mediolanu dojechaliśmy nad jezioro Lago di Pusiano, które łączy się z jeziorem Como. No i jest prześlicznie i chyba sobie raczej tak jeszcze trochę zażyjemy słońca, bo ma być dzisiaj, jutro ładna pogoda. Chyba wolimy to niż bieganie po mieście. Szczególnie, że kojarzyliśmy Mediolan z mnóstwem jakichś ciuchów i Black Week dawał nadzieję na jakieś wyprzedaże. Tak żeby coś upolować ciekawego, bo tak naprawdę żadnych ciuchów nie potrzebujemy. Ale się trochę zawiedliśmy, więc nie samym Mediolanem, tylko wyprzedażami. Także dzisiaj po prostu trochę na łonie natury. Chyba zaczyna nas to coraz bardziej kręcić. Takie przebywanie w ładnych miejscach niż bieganie po mieście tam i z powrotem. Szczególnie, że nie zwiedzamy jakoś tak dogłębnie muzeów i kościołów, tylko po prostu chodzimy, żeby tak poczuć, jak jest w mieście. Bardzo podobnie jest w Mediolanie jak gdzie indziej, chociaż oczywiście jest śliczny. Wiecie, co mam na myśli, nie? <laughs> Zobaczcie, jaki jest piękny widok na jezioro. W tej chwili, kiedy słońce wzeszło już troszkę wyżej. Wejdę sobie na to, to będzie lepiej widać. Dam radę? Dałem. O, <laughs> lecę do tyłu. Jedziemy właśnie do sklepu po zakupy, bo wczoraj nie chciało nam się zatrzymać, więc musimy dzisiaj rano podjechać i kupić. Nie będziemy wam pokazywać kolejnego sklepu, bo to nudy, ale jeżeli będzie ładnie, a jest w miarę ładnie, znaczy bardzo ładnie, to pokażemy wam, jak wygląda droga do sklepu i z powrotem.
Tu jest ładnie.
No, więcej 12 godzin.
Dzisiaj dwa. I just make a video of it. <laughs> Hey. Yeah, that's for me. But that's it. Thank you. Just no, just to try. Yes, it's enough. Thank you. Thank you. Take a try. <laughs> That's a good one. Yes. Jesteśmy w Bellagio. Nie jesteśmy w hotelu w Las Vegas, tylko jesteśmy w miejscowości, która jest perełką jeziora Como. I naprawdę już jak się jedzie, to widać, że jest tu przepięknie. Pokazałbym wam to z drona, ale nie mam drona, bo zgubiłem w Syrakuzach. Idziemy teraz promenadą, jakieś 15 minut do centrum miasta, miasteczka starego. Musicie wiedzieć, że to jest miejsce, jeśli go nie znacie oczywiście, bo my jesteśmy tu pierwszy raz, ale jest to miejsce, w którym Swoje wille mają na przykład George Clooney czy Brad Pitt i Madonna, nie wiem, takie gwiazdy, także musi coś w nim być fajnego. Szkoda, że jest ta pora roku, znaczy szkoda i dobrze i źle, bo dobrze, bo są przepiękne drzewa i piękne te kolory wyglądają, jeśli chodzi o te góry i są piękne kontrasty. A niedobrze, bo to jezioro ma przepiękny, przepiękny kolor w lecie, taki zielonkawy. Jest to w ogóle jedno z najgłębszych jezior Europy. O, do sprzedania kupujemy? No i ile to? 1000 euro może kosztować?
Może w sezonie, wiesz.
Idziemy na tamten punkt widokowy. Tamten. Jest najdalej wysunięty na północ punkt na tym półwyspie. A potem idziemy coś zjeść, Michał, co?
Pewnie.
No, zobaczymy, jakie to są restauracje. Podobno pani Gesslerowa mówi restauracje i tak samo mi się chciało powiedzieć. Bo są stoły, to jest restauracja. <laughs> Podobno są tu ceny wywalone w kosmos, ale mam nadzieję, że znajdziemy też coś w przyziemnych cenach dla takich ludzi jak my. Ono się ciągnie i w tamtą stronę w dół, nie? I tutaj do końca. I w tamtą stronę też w dół. Ma kształt litery Y. Jak Michu? Jakie prajsy są? Spaghetti 11 euro, 15. Mozzarella pizza za 8, 10, 13. Biedy nie ma. Ale fajna uliczka, Michał.
Tyle miejsce za 6? To taniej niż w Rzymie.
<laughs> Ale i tak strasznie dużo.
Dużo, o połowę.
Tatko, my są chyba w domu.
Magic Stones, ale to był.
O, ładnie pachną, ja. Kup takie coś.
Albo do auta, ale to trochę za mocno.
2 za piątkę. A to zaraz przestanie pachnieć. Kupisz?
To już lepiej taką prawdziwą lawendę.
A ja chcę Stones. Jedno to, jedno to. Pokaż. Nie, śmierdzi. 2 za piątkę. A może kupimy to tym?
A gdzie jest?
Na prezent będzie idealne, Michu.
Komu?
No mamie, tacie, wszystkim. Kończymy naszą krótką wycieczkę po Bellagio. Słońce zachodzi. Jedziemy coś zjeść, bo jednak restauracje są 3 otwarte i wszystkie takie se albo dosyć drogie. W sensie nie jakieś strasznie drogie, ale bez normalnie, ale idziemy, bo nakupiliśmy sobie dzisiaj w sklepie jedzenie takie do odgrzania.
Normalnie.
Także zjemy coś takiego. Patrzcie, jak słońce zachodzi, bo to już ostatnia minuta. Żegnamy Bellagio. Śliczny zachód słońca. I jedziemy coś zjeść. Zobacz, jak ładnie.
Będziemy jechać sobie cały czas jeziorem, to będzie na pewno ładnie.
No.
Te miasta łączą się ze sobą dwa plaże.
Przyjechaliśmy do Lekko. Coś lekko zjeść.
Tam można być na jezioro.
Mi się wydaje, że 3 godziny za darmo, jak są te.
Może w sezonie, wiesz.
Coś się pali na czerwono. Dzień dobry. Mamy 24 listopada. To nasz ostatni dzień nad jeziorem Como. Dosyć wolno idzie nam wyjazd do Polski na święta, bo jest tutaj bardzo ładna pogoda, a w Polsce niestety trochę bidna. Dzisiaj mamy w planie zwiedzenie miasta Como. Na szybko, jak to zwykle my, żeby poczuć atmosferę i zobaczyć, jak z wierzchu jak wygląda. Jeśli nam się spodoba, to plan na przyszłość jest znowu przyjechać. Po wizycie w Como jedziemy jakieś 4 godziny w stronę Polski. Zatrzymamy się pewnie w jakimś przyzwoitym miejscu. Prześpimy się i później na drugi dzień znowu do Polski. Mam nadzieję, że już w przeciągu 2 dni dojedziemy bez opóźnień. Powiem Wam, że chciałbym, żeby ta moja zapowiedź z wczorajszego już poranka była prawdziwa, ale niestety zmieniliśmy plany, nie zwiedzaliśmy Como.
Pokażę wam jeszcze, jak wyglądał słupek do ładowania. Jak to słupek? Zaraz przy aucie. Tu się wybiera, które gniazdko. Włącza się OK, zatwierdza. Wrzuca się 1 euro i kablem do samochodu się grzeje. Wiem, że nic nie widać, ale przynajmniej wschód słońca jest. A to są termy. Chyba. Pokażę wam jeszcze, jak wyglądają łazienki. Jak na kemping standard bardzo przyzwoity. Bardzo mała umywalka i nie ma wieszaczków, nie było gdzie co powiesić. Półeczki oczywiście nie ma w prysznicu. I tu się płaci pieniądze za ciepłą wodę. Ale jest ogrzewanie, jest ciepło i w miarę czysto. I wucety. Bardzo podobnie, tylko nie ma prysznica. Ale za to jest wieszaczek. Jest papier toaletowy, jest deska. No to jednak nie są Włochy. Idziemy jeszcze zapłacić za parking. Da się kartą? Chyba nie bardzo. Może? 15 euro. Super portfelik. Tu kartą naciskamy i przyłożyć. To z wami ludzie. No nie da się. Trzeba iść po gotówę. A może ja mam, czekaj, 5 euro będę musiał wziąć. Masz pani piąteczkę? Daj mi. Dzięki.
Proszę.
Jest zimno. Dobra. O, bilet zostawiłem. Dobra, jeszcze raz. Próba. O, gotówkę to lubisz. 2. Proszę mi wydać bilet. Dziękuję. To udało się. Jedziemy do Wrocka.
Jesteśmy gdzieś w drodze w niemieckiej restauracji Serways, którą bardzo lubimy. Bardzo lubimy Serways.
Bardzo.
Co będziemy jeść dzisiaj?
Sztuki.
Fruchsztuki. Jeść zwei Spiegeleier mit Bacon. Powiem wam, że chciałbym, żeby ta moja zapowiedź z wczorajszego już poranka była prawdziwa, ale niestety zmieniliśmy plany, nie zwiedzaliśmy Como i mieliśmy jeszcze 2 dni jechać i spać sobie jeszcze 2 noce, ale niestety mój synuś okazało się, że wyjeżdża do Hiszpanii w sobotę, a dzisiaj jest piątek i jeszcze chciałem się z nim zobaczyć we Wrocławiu, więc postanowiliśmy po prostu wsiąść w auto i pojechać jak najszybciej do Wrocka. Także nasze lato się skończyło wczoraj o godzinie 16, bo dzisiaj rano jak się obudziliśmy koło Monachium, to było już -1 rano. Jajka na bekonie, buła świeża, szybkie śniadanie i jedziemy do Arka.